Witam serdecznie. Dzisiaj odcinek na kwotę 55 zł. Megalinie, zdrapka Wow, Dziki Cash, Zdrap Party i Superlinie. 55, 30, 40, 55, tak, dobrze powiedziałam. Superlinie. Jest to najbardziej pechowa edycja chyba dla mnie. Z numerem pierwszym. Albo nie ma nic, albo zwrot. Ale trzeba dawać szansę. Moneta, słońce. Tu jest moneta, tu jest słońce. Numerek pierwszy lubię. Klapki, kości. Klapki, kości. Klapki. Pora wygrać coś więcej. Dzwon i popcorn. Popcorn, popcorn. Dzwonek, dzwonek, dzwonek. I tu popcorn i popcorn. Diament, tęcza. Tęcza, tęcza. Tu diament i tu tęcza. No to tylko motylka brakuje. No ale motylek zrobiłby dwie linie, to za dużo dla mnie. <laughs> Nie chcą mi nic więcej w tej edycji dać. Rolki i parasol. Rolki. Parasolki. I tu parasolki. Księżyc i serce. Jest serduszko. Tu serduszko, tu księżyce. Gwiazda i kwiat. Gwiazda, kwiat. Gwiazda, kwiat. Więcej nie ma. Słoń, korona. Korona, słoń. Leżak, lody. Tu są lody. Leżaka nie ma. Balony, okulary. Wcale nie ma. I co? Ptaszek i piłka. Piłka, piłka.
I tu jeszcze było serce. I znów te linie są puste. Kontrolne, różne. No strasznie pechowa ta edycja, strasznie. No to zdrap party. Zdrap party ma numerek 14. Czapeczka imprezowa. Poszukiwana. A są wiśnie, saksofon, kości, kier, jabłko, dzwonek, sukienka, torba, kapelusz. Też ta zdrapka się ostatnio strasznie zablokowała dla mnie. Tofi perła, okulary. Wszystko jest. Czapeczki nie ma. Róża, awokado, prezent, szminka i naszyjnik. No to dziki cash z numerem 9. I tutaj worek albo tygrys, a jest plecak, koala, słońce, kwiat, banany, gwiazda, winogrono, wiśnie, rower. A ja chcę chociaż jeden worek. Palma, chmury, balsam, biedronka, piłka, cytryna, ananas, arbuz i truskawka. Pusto. Z numerem drugim wow zdrapka. 16, 26, 27, 46 i 14. A ja mam 11, 31, 32, 54 i 23, 38, 29, 44, 42 i 58. Co ja tu dzisiaj sobie wybrałam? 45, 33. Nie mam pięćdziesiątek, to sypią tymi pięćdziesiątkami. 41, 22, 25, 18 i 15. Tu mi się odsłoniło R.
Ale druga będzie inna. No i teraz co? RK. Jak nie trzeba, to się odsłaniają, jak się szuka, to się szuka. Jak wariat. Megalinie z numerem drugim. Wkraczają na pomoc. Arbuz i naszyjnik. Arbuz i naszyjnik. Megalinię musicie uratować, bo tu jest kiepsko. Tu jest jeden arbuz. Teraz kłódka i pierścionek. Kłódka jest. I tu jest druga pierścionka, nie ma. Diament, prezent. Tu jest prezent. Ale kiepsko się zaczyna. Pióro, rower. Jest piórko jedno. Tu jest jeden rower. I tu pióro z rowerem. Następne to dzwonek i klucz. Tu jest dzwonek. Dzwonek, dzwonek i kluczyk. Teraz gwiazda z ananasem. Gwiazda tu. Gwiazda, a tu był diament jednak. Dobra, gwiazdka z ananasem poszukiwana. Tu jest gwiazda, gwiazda, gwiazda. Dwa ostatnie po tej stronie to klapki i szminka. A szminki gdzieś widziałam. O, klapki są też. Tu gwiazda. Klapki, szminka. Tu są klapki, klapki, szminka. Dobra, druga strona z symbolami to tęcza i żółwik. Są żółwiki.
Ale nie ma tęczy. Korona. Wiśnie. Wisienki. Korona. Korona, korona. No, nawet sporo tych koron. Tu są wiśnie. I tu korona. Kokos i aparat. Aparacik. Tu jeszcze wisienki. Korona. Kokosik. Tu jeszcze wisienki zgubiłam. Ale zawsze się znajdzie. Winogrono i podkowa. Tu jest winogrono, tu i tu. Teraz moneta i lody. Tu monety. Tu moneta. Moneta, lodów nie ma. Biedronka i popcorn. Tu popcorn. Ale tu jeszcze był żółwik. Tu jest popcorn. Ostatnie dwa. Zegar i słońce. Tu jest zegar. Słoneczko. Zegar, zegar. Ale linii mi to nie daje. W bonusie jest perła. Kontrolne są różne. A więc dzisiejszy odcinek na zero. Tak też bywa, niestety. Ale mam nadzieję, że następnym razem będzie lepiej. Jak jest 0, to potem w następnym odcinku powinien być plus. <laughs> Mam nadzieję, że chociaż Wam się podobał ten odcinek. No na wynik nie mam niestety wpływu. Chciałabym Wam pokazywać zawsze perełki piękne, wygrane, ale niestety tak się nie da. Nie wiem, co zabieram. Dziękuję Wam pięknie za obecność. Udanego dnia. Do następnego. Pa, pa!